Dobry wieczór. Mam ważne ogłoszenie dotyczące kanału i tego, co teraz się będzie działo ogólnie. Mm. Mianowicie um, w tym momencie już nie będzie żadnych live'ów aż do maja na tym kanale. Właśnie wszedłem do, do, do tego maila kolejnego od YouTube'a. Mm. I cofnięto mi możliwość transmisji na żywo na tym kanale. Także nie zobaczymy się już tutaj, ale za to tymczasowo będzie funkcjonował mój ten dodatkowy kanał. Możecie sobie wpisać w YouTubie, w, najlepiej w wyszukiwarce, wtedy algorytm lepiej zadziała. Wpiszcie sobie Hiko Plus, H I K O P L U S i wtedy wyskoczy wam mój drugi kanał. Możecie dać koniecznie suba z dzwonem. Tam będą odbywały się transmisje na żywo obecnie. Każdy z wspierających dostanie tam automatycznie moderatora, żeby się wyróżniał na tym yy, kanale. Mm. No nie wiem co jeszcze. Yy, cofnąłem publikację wszystkich filmów na kanale, dlatego żeby mnie już nikt więcej nie mógł zgłaszać filmów moich, reportować w ogóle, bo podejrzewam, że to na, na takiej zasadzie się stało, yy, że dostałem te wszystkie warningi, strajki, ostrzeżenia i w ogóle, że ktoś złośliwy pozgłaszał moje filmy. Czy się tym przejmuję? Nie. Przejmuję się trochę tym, że możecie nie mieć materiałów żadnych moich dostępnych i może to źle wpłynąć na moje obecne zbiórki i planowane wyjazdy do Liverpoolu. I nie wiem, czy dojdzie mój wyjazd do skutku do Grecji odnośnie tego łapania Sigilypha. Z zaistniałą sytuacją, skoro nie będę miał żadnego przychodu z YouTube'a, żadny, żadnych hajsów z reklam, żadnych hajsów z donate'ów, to może się to odbić, że po prostu ten wyjazd do Grecji może zostać odwołany. To w najgorszym wypadku. Nie wiem, co teraz dalej zrobić, po prostu. O, jakie to jest głupie. Spotkajmy się dzisiaj jeszcze wieczorem na kanale Hiko Plus. Będę robił jeszcze trady z widzami. Jak wiecie, jedziemy na dwóch telefonach, także mogę się zalogować u kogoś, wtedy robimy trady, tak jakbyście byli tutaj ze mną.
Dobra, kończę, bo ten filmik jest taki informacyjny. Trochę mi smutno z tego powodu, że, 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 że tak się stało, ale zobaczymy, co da się zrobić. Na drugim koncie ciśniemy mocno, jedziemy do przodu. I tyle. Jeszcze tu pracuję nad paroma projektami, między innymi właśnie PokeNews. Chciałem, żeby się pojawił teraz na kanale. Z tego co wiem, jeszcze mogę dodawać filmy na kanał, tylko będzie straszna cenzura, bo naprawdę ludzie są złośliwi i potrafią takie rzeczy robić, jak właśnie raportować ci wszystkie filmy, że nagle dostaniesz pięć yy, prośb o skasowanie filmu, ileś tam copyright strike'ów i, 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 i widzicie, jak to jest. Nie warto nikomu ufać i teraz ja będę uważał, bo nie chciałbym stracić tego konta, dlatego cofnąłem publikację wszystkich filmów, żeby już nikt mnie nie mógł tam pozgłaszać. Także dobra, to wszystko. Idę odpalać live'a. Spotykamy się, będziemy się dalej bawić. Trzymajcie się ciepło. Na razie, dobranoc.